W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za nowy dzień, za możliwość rozpoczęcia go z Tobą. Dziękuję za pracę i obowiązki, które dziś na mnie czekają. Dziękuję za Twoją obecność w zwyczajności, za siłę, którą mi dajesz, za każdą okazję do dobra. Dziękuję, że nie zostawiasz mnie samego. Proszę Cię o łaski potrzebne na ten dzień. Daj mi mądrość w decyzjach i słowach. Pomóż mi zachować spokój w napięciu. Ucz mnie życzliwości wobec ludzi. Daj mi wytrwałość w tym, co dobre. Prowadź mnie drogą prawdy. Święty Augustyn powiedział: niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Te słowa pomagają mi zrozumieć moje wewnętrzne niepokoje. Uczą mnie, gdzie szukać prawdziwego pokoju. Pokazują, że żadne rzeczy nie zastąpią Boga. To zdanie przypomina mi o właściwym kierunku życia. Daje mi pragnienie głębszej relacji. W Ewangelii według świętego Jana czytamy: Na świecie było Słowo. To zdanie przypomina mi, że Bóg jest obecny także w świecie pełnym sprzeczności. Uczy mnie rozpoznawać Jego działanie mimo zamętu. Pokazuje, że odrzucenie nie przekreśla prawdy. Daje mi odwagę trwania przy wierze. Przypomina, że światło wciąż świeci. Duchu Święty, pomóż mi dziś rozpoznać obecność Boga w codzienności. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniołowie Boży, wierni słudzy Najwyższego, chwalcie z nami Pana. Strzeżcie nas na wszystkich naszych drogach, chrońcie od zła i umacniajcie w dobru. Prosimy, wypraszajcie nam Boże błogosławieństwo także w sprawach finansowych, abyśmy mieli to, czego naprawdę do życia potrzebujemy. Pomóżcie nam słuchać Boga i iść Jego drogą. Prowadźcie nas mądrze przez każdy dzień.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.